Jeśli nie radzisz sobie w czasie chaosu, w czasie zarazy i obawiasz się, że jesteś potępiony z całym światem, że potępienie Boże ciebie ściga, mam dla ciebie dobrą nowinę. Nie, nie jesteś potępiony, ponieważ potępienie spadło tak naprawdę na kogoś innego. Posłuchaj, co mówi list apostoła Pawła do Rzymian. Mówi: teraz jednak nie ma żadnego potępienia dla tych, którzy są w Chrystusie Jezusie. Tak mówi słowo, nie ma żadnego potępienia dla tych, którzy są w Chrystusie Jezusie. Jedyne pytanie, które chcę ci zadać, czy jesteś w Jezusie Chrystusie? Może wątpisz, że jesteś. Odpowiedź jest prosta. Każdy, kto wierzy w Jezusa, uwierzył w Niego jako swego Zbawiciela, jest w Jezusie Chrystusie, więc ty jesteś w Jezusie Chrystusie, jeśli wierzysz. Jeśli nie wierzysz, możesz teraz uwierzyć. Po prostu zacznij wierzyć, że On jest twoim Odkupicielem, twoim Zbawicielem i On przyjął twoją karę na siebie. I tak jest napisane, nie ma żadnego potępienia dla tych, którzy są w Jezusie Chrystusie. Niektóre tłumaczenia, jeśli ty w ogóle czytasz, może nieraz czytamy Biblię i mamy teraz w Polsce bardzo dużo tłumaczeń, ja korzystam z tłumaczenia jednego z najnowszych tłumaczeń i tutaj, tu jest kropka, jest, tutaj się kończy ten list do Rzymian osiem jeden, natomiast niektóre tłumaczenia, które używają tak zwany kodeks Alef, manuskrypt, w którym możemy znaleźć taki, takie uzupełnienie, które brzmi, że teraz jednak nie ma żadnego potępienia dla tych, którzy są w Jezusie Chrystusie, którzy nie według ciała chodzą, ale według ducha. Tak jakby rozmnożone, że tam jest napisane, że jeśli jesteś w Jezusie, nie ma potępienia, a później w, w manuskrypcie Alef jest napisane, że jeśli jesteś też, nie chodzisz według ciała, tylko według ducha. I to nie przeszkadza, jeśli jest taki warunek, nawet jeśli któryś z tłumaczy popełnił tam taką samowolkę albo innych skrybów, który, który przypisywał list apostoła Pawła akurat i dopisał ten fragment, bo później apostoł Paweł tłumaczy, co to znaczy chodzenie według ciała i chodzenie według ducha. Chodzeniem według ciała, według Pawła, to było wiara w Boga w oparciu o wykonywanie uczynków prawa, że musisz się starać, aby nie być potępionym. I to było chodzenie według ciała. Chodzeniem według ducha było uwierzenie w zbawczą ofiarę Jezusa Chrystusa.
Po, pokładanie nadziei całkowicie w, ofiar, w, w ofiarę Jezusa, która jest duchową ofiarą, która teraz jest w duchu, w niebiańskim świątyni jest krew Jezusa, która przemawia po to, żeby Ciebie zbawić, po to, żeby Ciebie usprawiedliwić, po to, żeby wstawiać się za Tobą cały, cały czas. Krew Jezusa mówi w niebie o tym, że jesteś usprawiedliwiony i w momencie, kiedy wierzysz w to, to nie jesteś potępiony. Kiedy Jezus przyjął na krzyżu całe potępienie całego świata. Ja mam pytanie, jak myślisz, ile procent potępienia przyniósł, przyjął Jezus na siebie? osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt procent, ile? sto procent. Całe potępienie spadło na Jezusa i zmiażdżyło Jezusa. I w momencie, kiedy wierzysz w Jezusa Chrystusa i wierzysz, że On jest tym barankiem Bożym, który przyjął grzechy świata, On przyjął stuprocentowe potępienie po to, żebyś ty nie był potępiony. Uwolnij się dzisiaj od potępienia, przyjmij miłość Bożą, przyjmij zbawienie Boże i wiedz, że w czasach zarazy nie musisz chodzić pod jarzmem potępienia i strachu, a być wolnym i podnie, podniesionym przez Jego moc. Niech Cię Bóg błogosławi.